Bełchatów curlingową stolicą Polski? Dlaczego nie? Tak przynajmniej było w ostatni weekend listopada, kiedy to na powiatowym lodowisku odbył się trzeci turniej curlingowy o Puchar Starosty Bełchatowskiego. Zawody z edycji na edycję zyskują coraz większą popularność, zarówno wśród kibiców, jak i, co najważniejsze, wśród uczestników. W tym roku w rywalizacji udział wzięło trzydzieści sześć drużyn, w tym dwie ekipy z Rosji. Zawody odbyły się na sześciu torach jednocześnie. O trudy związane z organizacją turnieju curlingowego zapytaliśmy Anitę Muszyńską, dyrektora Powiatowego Centrum Sportu w Bełchatowie.
Staramy się, żeby stanąć, że tak powiem, na wysokości zadania. Y, Mamy najlepszych ludzi i, że tak powiem, wskazówki od najlepszych pobieramy. Także z naszej strony jako organizatorów staramy się zrobić wszystko, żeby ten turniej wypadł na najwyższym poziomie.
Ściągnęliśmy do, na każdym turnieju do, na nasze lodowisko e, zawodników klasy przynajmniej Mistrzostw Polski, biorących udział w rozgrywkach europejskich, a nawet światowych. Taka mocna kadra daje duże możliwości poznawcze dla potencjalnych kibiców, dla obserwatorów, którzy coraz liczniej też przybywają na nasze lodowisko.
Jak dodaje Mirosław Mielus, organizatorom imprezy udaje się również pozyskiwać coraz większą rzeszę sponsorów. Jednym z nich było Bełchatowskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej.
Duża impreza odbywa się dzisiaj na, na powiatowym lodowisku, dlatego tym bardziej tego wsparcia chcieliśmy udzielić i chcieliśmy pokazać się tutaj przy okazji tak dużego przedsięwzięcia. Ponieważ jest to kolejna impreza, mamy okazję też zobaczyć, że, że jest to przedsięwzięcie, które się rozwija.
Uroczystego otwarcia turnieju dokonał starosta powiatu bełchatowskiego Szczepan Chrzęst, który sądzi, że curling może w Bełchatowie śmiało rywalizować z siatkówką czy piłką nożną.
Ja się cieszę, że obok siatkówki, piłki nożnej czy lekkiej atletyki rozwija się taki sport jak curling. Właściwie jeżeli chodzi o sporty zimowe w Bełchatowie, no to jest jedyny. I mam nadzieję, że może Bełchatów będzie stolicą nie tylko polskiej energetyki, a może i curlingu.
Bełchatów już na dobre zagościł na curlingowej mapie Polski. Od strony organizacyjnej każdy turniej stoi na wysokim poziomie. Potwierdzają to zawodnicy z innych miast, między innymi reprezentantka Polski Magdalena Strączek.
Zawody w Bełchatowie są organizowane po raz trzeci i są naprawdę bardzo fajnym turniejem. Mamy w Polsce tylko kilka takich e, turniejów, które odbywają się cyklicznie i Bełchatów naprawdę wypada bardzo dobrze.
W podobnym tonie wypowiadał się również wicestarosta bełchatowski Marek Jasiński.
W środowisku curlerów jest ona oceniana bardzo dobrze. To jest turniej towarzyski, gdzie mogą grać drużyny mieszane. Nie muszą to być drużyny męskie lub żeńskie. Także wszyscy przyjeżdżają tutaj z przyjemnością.
dla przede wszystkim dobrej zabawy.
Zanim podsumujemy tegoroczne zawody, słów kilka o curlingu. Jest to zimowa dyscyplina olimpijska wywodząca się ze średniowiecza. Mecze, w których rywalizują ze sobą dwie czteroosobowe drużyny, rozgrywane są na prostokątnych taflach specjalnie przygotowanego lodu. Zawodnicy wypuszczają na zmianę granitowe kamienie ważące niemal dwadzieścia kilogramów. Wygrywa drużyna, której kamień znajdzie się najbliżej środka celu nazywanego domem. To tyle o samej dyscyplinie. Wrócimy do trzeciego turnieju o Puchar Starosty Bełchatowskiego. W zawodach wzięły udział również drużyny gospodarzy zrzeszone w Bełchatowskim Klubie Curlingowym. Jak doszło do powstania tejże grupy?
Zebrała się grupka zainteresowanych po pierwszych treningach rozpromowanych przez y, P C S. Powstał dzięki temu Bełchatowski Klub Curlingowy. No i tak powoli działamy sobie. Zapraszamy wszystkich oczywiście na treningi. W tym roku to będą treningi w soboty, w środy i piątki o dwudziestej dla wszystkich chętnych i tych, co jeszcze nie umieją, i dla tych, co już troszeczkę wiedzą, jak to y, działa wszystko. Y, spróbować warto.
Po trzech dniach rywalizacji, wielu ciekawych spotkaniach poznaliśmy zwycięzców. Na najniższym stopniu podium uplasowała się drużyna Halonet R K C Ruda Śląska. Drugie miejsce przypadło A Z S-owi Gliwice. Trzeci turniej curlingowy o Puchar Starosty Bełchatowskiego wygrała drużyna M K S Axel Toruń. Spośród drużyn regionu łódzkiego najlepiej zaprezentowali się zawodnicy Monkey Man P O S Łódź, którzy zajęli siódmą lokatę. Na dziewiętnastym i dwudziestym ósmym miejscu sklasyfikowane zostały ekipy z Bełchatowskiego Klubu Curlingowego. Złota Szczotka, czyli nagroda przechodnia za zajęcie ostatniego miejsca w turnieju, trafiła do drużyny z Gdańskiego Klubu Curlingowego.